Powiedz Ela, czy pierwszy raz bierzesz udział w Kongresie Kobiet?
Tak, biorę udział pierwszy raz w Kongresie Kobiet.
Jak tobie podoba się zainteresowanie e, uczestniczek oraz osób odwi- odwiedzających twoim stoiskiem?
Mamy bardzo dużo osób, które nas odwiedzają. Generalnie kobietom podoba się nasze stoisko, a także nasza kolekcja, także jesteśmy mega dumne.
E, jakie kolekcje prezentujesz na stoisku?
Prezentuję kolekcję biznesową, kolekcję dzienną i odrobinę kolekcji wieczorowej.
E, Jeżeli chodzi o przedział cenowy e, m, tych kreacji, mniej więcej na jakim są poziomie?
Nasze kreacje zaczynają się już od dwustu złotych i są to właśnie koszule, topy, tuniki, sukienki. Najdroższe są garsonki. Garsonki są w granicach tysiąca złotych.
A czy właśnie garsonki e, różnią się, wyróżniają się spośród innych ubrań?
Przede wszystkim garsonki, żeby, żeby uszyć bardzo dobrą garsonkę, potrzeba jest dużo więcej czasu i generalnie konstrukcja jest bardziej złożona. Także garsonka, żeby pięknie wyglądała na klientce, na każdej kobiecie, musi, musimy poświęcić dużo, dużo więcej czasu, ale także dobrać odpowiednią tkaninę, odpowiednio ją wyprasować już na manekinie. Także gdy klientka ją założy, ona jest idealnie dopasowana do sylwetki i do ciała.
Czyli jako projektantka po, e, polecałabyś mężczyznom, żeby e, na prezent dla e, e, kobiet właśnie między innymi e, kupowali garsonki.
Jak najbardziej. Dobra, kobieta, każda kobieta powinna w swojej szafie mieć garsonkę, bo taka garsonka sprawdza się tak naprawdę każdego dnia. Nawet na niedzielny obiad, jak już nie mamy sukienki czy jakiejś innej kreacji, możemy założyć garsonkę.
E, powiedz Ela, e, kim jest dla ciebie kobieta biznesu?
Kobieta biznesu dla mnie to jest taka kobieta, która jest pewna siebie, a kobieta, która jest pewna siebie, dobrze wygląda i dobrze czuje się w swoich ubraniach.
Czy uważasz się za kobietę biznesu oraz osobno zadam pytanie, czy jesteś kobietą sukcesu?
Zdecydowanie jestem kobietą biznesu i e, jestem bizneswoman. Jak najbardziej.
E, Ela, e, jak tobie mm, podobają się wykłady, tutaj, e, które właśnie tutaj obok w sali odbywają się? Czy między innymi, e, będąc jedną nogą właśnie między swoim stoiskiem, a z drugiej strony uczestniczką kongresu, będziesz miała okazję e, właśnie posłuchać e, tych e, prelekcji? I czy już w międzyczasie coś jednak e, e, zobaczyłaś, co tobie ewentualnie mogło się spodobać?
Dzisiaj zachwycił mnie koncert Trivoci. Panowie tak pięknie śpiewają i tak głośno, i tak donośnie, że ciężko na nich nie zwrócić uwagi. I będę czekała z wytęsknieniem na, na prelekcję Santorskiego.
Czy w najbliższym czasie zamierzasz e, e, ponownie gdzieś pokazać swoją e, kolekcję ubrań na którymś pokazie e, lub ewentualnie gdzie można będzie Ciebie spotkać?
Oczywiście dzisiaj będziemy mieli okazję zobaczyć moją kolekcję ubrań biznesowych i ubrań wieczorowych. E, Będzie to o czternastej trzydzieści w sali obok. To mój pokaz, także serdecznie zapraszam.
Twój pokaz. Czyli oprócz tak naprawdę bycia uczestnikiem i kongresu, i e, posiadania właśnie swojego stoiska, to jednocześnie dzisiaj jako projektantka zaprezentujesz się nam wszystkim.
Jak najbardziej. E, Gdy zostałam zaproszona przez redakcję Businesswoman and Life, zaoferowali mi pokaz, bo e, dziewczyny powiedziały, że t- w tym roku kongres nie może się odbyć bez, moje, e, bez mojego pokazu. Także jest to dla mnie duże wyróżnienie i wielki zaszczyt, że mam okazję właśnie pokazać wszystkim na wybiegu moje kreacje.